Siemanko, ja jestem Olgierd ThePlayer, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym filmie gramy sobie w Brawl Stars Duo z moim bratem Frankiem.
Cześć!
Dobra, zaczynamy. Dawaj, Franiu. Cieszysz się?
Tak.
Możliwe, że niedługo Franiu też będzie miał kanał, tak?
Mhm, ale to jutro.
Może jutro już. Dobra, cyk, bierzemy. Franiu, Gale'em, Jam, Pan P.
Mhm.
Dobra. Tego Broka i M trzeba załatwić. O. Kurczę. Mm. Jak tam u ciebie?
Dobrze.
Okej.
Tylko musisz mi pomóc.
Dobra, ja się biję z Brokiem. Dostał M C Brock. Idę cały czas za nimi. Zbieraj Power Cubesy.
Dobra. Ale mam tu spółkę.
O, dostali, dostali, dostają.
Gdzie? A.
Stu?
No.
Ojej. O, dobra, git.
Dobrze.
Teraz ty.
Jadę.
Dobra, dawaj.
O.
O kurczę. Dobra, widzowie. Dobra robota. sześćdziesiąt cztery plus. Zobaczcie, jakie mam misje. Nie mam jakichś takich.
A ja mam tu megaboxa.
Tak, Franiu ma sześćdziesiąt dwa, tak? Ja mam dwadzieścia. Dobra, dawaj, kolejne. Lecimy. O kurczę, co się dzieje? Nagrywarka trochę ścina czasem. Dobra, bierzemy. Jeszcze skrzynka. Chłopie. O nie, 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 nie. Ale dostali. U. Pomocy, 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 Edgar. Nie. Ajdź. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
No co to znowu ze mną robi?
No nie wiem, chcę cię załatwić.
Nie.
Kurczę. Dobra, było okej. Dawaj. Zagraj ponownie.
Dobra, nowa przegra.
Przed chwilą mi wyleciał mister P. Ze skrzyneczki małej.
I to jak to? Niemożliwe to jest.
Niemożliwe, normalne.
No, bo takie fajne tak to.
No, normalne. Dobra, idziemy dalej. Patrz, to jest ten nowy.
No, a tamta nowa to nie jest ściana.
Quick chyba on się nazywał.
A obron.
Patrz, Byron. Dostał dwa hity. Nie, bo on może chyba też przez ścianę, czy nie może? Nie, nie przez ścianę.
Nie.
I on się przyczepia normalnie, ten bohater? Daniu?
Nie wiem.
Mhm. Dobra, stawiam działko. Dostał, kurczę, Byron, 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 truty, truty. Dobra, żyje. Ale uważaj na niego.
O, stoło mnie go.
Ajdź.
Edgara to tutaj. Au, au.
Dobra.
Pokonałem.
Trzeba spróbować Byrona.
No.
Dobra.
Ser. O, typy.
Nie trafiło, no. Tak blisko. Ajajaj. O, tysiąc pięćset trafiło. Nie. No właśnie. Dobra, git.
Edgar.
Dobra, muszę się uleczyć jak najszybciej. Tak. Tak. Działko jest najlepsze, co?
No. Pokonało?
No.
Kogo?
Nie wiem.
Ja, ja się
Teraz Emz i Surge. Dobra. Tak! Działko! Super. Dobra, to my już kończymy ten odcinek, tak, Franiu? To żegnamy się, pa!
Mhm. Pa.